Dzień dobry, dzień dobry wszystkim aniołkom. Witajcie skarbeczki na kanale Karty na Miłość. Mam na imię Sylwia. Zajmuję się tarotem od ponad 25 lat. Skarby, zapraszam Was na horoskop tygodniowy od 1 do 7 stycznia 2024 roku. Ten filmik jest tylko, kochani, wprowadzeniem, ponieważ każdy znak zodiaku otrzyma osobny filmik. I wrzucam je nie tak jak do tej pory, że pogrupuję po 3, po 6 znaków. Teraz każdy znak ma swój oddzielny film. Jeżeli nie wyświetli Wam się na YouTubie, tylko powiedzmy baran, byk, pierwsze dwa znaki, wejdźcie sobie do mnie na zakładkę wideo i tam wszystkie 12 znaków znajdziecie. Barana, byka, bliźniaka, raka, lwa i po kolei aż do rybek. Tak samo możecie wejść na playlistę i odszukać skarby, filmy na przykład z tematyką miesięczną. Jeżeli chcecie inne tematyczne filmy, wejdźcie na sekcję wideo. Dzisiaj będę dla Państwa robić czytanie z naszych ukochanych kart, czyli Tarot Światła i Cienia, który tu widzicie. Będą niespodzianki od jednorożców, czyli przesłanie, a także na koniec otrzymacie afirmację. Ale tu niespodzianka, bo tą afirmację, którą otrzymacie, to sami sobie zadedykujcie, czy chcecie tylko na ten tydzień, pierwszy tydzień roku, czy chcecie na miesiąc styczeń, a czy chcecie na cały rok. Decyzja należy do Was. Ja Wam tylko kartę z afirmacją wylosuję. Przygotowuję się też, kochani, do utworzenia własnej talii. No jeszcze troszeczkę, mam nadzieję, że w tym roku już mi się uda, że znajdę odpowiedniego wydawcę i wydam karty. Na pewno się o tym pierwsi dowiecie. Ale słuchajcie, jeszcze małe przypomnienie. Jeżeli czytanie nie rezonuje, nie denerwujemy się, nie piszemy głupot. Jeżeli ktoś się interesuje tylko Bogiem i religią, to nie jest kanał dla Ciebie. Nie ubliżaj, po prostu nie słuchaj. <laughs> Jeżeli nie będzie rezonować, możecie zawsze sobie sprawdzić swój ascendent. Księżyc jest bardzo ważny.
Jeśli pytacie o miłość, to sprawdzamy Wenus. Jeśli ktoś z Was nie wie, jak to zrobić, to proszę zajrzeć na moją zakładkę, tam gdzie się Wam przedstawiam, kim jestem, co robię. Tam Wam wrzuciłam link do mojej grupy facebookowej i link do obliczenia ascendentu. Także zachęcam bardzo, bardzo serdecznie. W tym roku, moje aniołki cudowne, będę chciała, żeby horoskopy pojawiały się w jeden dzień. Nie tak jak do tej pory, porozrzucane po kilku dniach, tylko będę chciała w jeden dzień. Postaram się tak jakoś tą pracę moją pierwszą i drugą, jak wiecie, moja facebookowa grupa wie, zorganizować, żeby mieć czas, więc podejrzewam, że będzie to piątek, kiedy będę Wam wrzucać filmy, albo sobota. Niedzielę chcę zostawić tylko i wyłącznie na karty cygańskie i na karty anielskie, które uwielbiacie, wiem, wiem, wiem. Także tak będę chciała to zrobić. Skarbeczki, co jeszcze chciałam Wam przekazać? Dziękuję Wam bardzo za cały rok zeszły, gdzie byliście ze mną. Życzę Wam, żeby ten rok był dla Was cudowny. Dziękuję, że ze mną jesteście, bo dzięki Wam chce mi się tworzyć dla Was. Z wieloma mam kontakt i jest to bardzo, bardzo miły kontakt. Dziękuję za wszystkie prezenty świąteczne. Jestem bardzo mile zaskoczona. No i kochani, co jeszcze chciałam powiedzieć? Mam nadzieję, że w tym roku karty będą łaskawe dla nas, że otrzymamy takie odpowiedzi, których właśnie potrzebujemy, a wszystkie rady i ostrzeżenia weźmiemy sobie głęboko do serduszka. Słuchajcie, horoskop, jeśli chodzi o kartę dnia, zostanie. Karta dnia jest lubiana, jest wrzucana rano, przeważnie w pół do ósmej, ósma. Może się zmienić godzina, jak zaśpię, <laughs> ale wiecie, jestem tylko człowieczkiem. <laughs> Także kartę dnia zostawiamy. Kartę shorts, te krótkie filmiki minutowe bardzo lubicie, więc kochani, na pewno też zostaną. Jedyną zmianą właśnie, jaką chcę wprowadzić, to horoskopy tygodniowe w jeden dzień wszystkie, czyli tak jak dzisiaj. Może Wam się na karcie na YouTubie wyświetlić tylko pierwszy, drugi znak, bądź pierwsze trzy, baran, byk, bliźnięta, a reszta jest na pewno na kanale. Trzeba po prostu wejść na przykład w baranka, jeżeli Wam się wyświetli, potem wejdźcie w sekcję wideo albo od razu na karty na miłość, sekcja wideo i tam będziecie miały wszystkie 12 znaków, bo wiele z Was odsłuchuje nie tylko swój słoneczny znak. Ja na przykład ostatnio zaczynam od księżyca, czyli od mojej waguni, potem słucham swój ascendent, słucham raczka, a na końcu słucham siebie, czyli baranka. Tak ja, bo ostatnio tak ze mną rezonuje, więc tak odsłuchuję. Dlatego chciałabym, żeby wszyscy w jednym czasie otrzymali filmy, żeby nie musieli czekać na drugi dzień, na sobotę, na niedzielę, bo wiem, jak to jest, że czasami musicie dostać odpowiedź, radę na już, a w niedzielę to już będzie za późno, tak? Jak to mówimy, jutro będzie futro. Więc postaram się w tym roku, kochani, takie zmiany wprowadzić. Oczywiście, jeżeli macie jakieś propozycje do takich czytań, wybierz grupę, wybierz obiekt, to ja jestem otwarta. Piszcie mi, kochani, albo na maila, albo na grupie facebookowej, albo pod komentarzami, bo czytam. Więc możecie dać swoje propozycje. Ja też mam pełno pomysłów, szczególnie jak z Wami rozmawiam, czy coś się gdzieś zadzieje na ulicy, to wtedy jest pomysł na film i praktycznie przychodzę i <laughs> jest on wykonywany, tak? Także skarby, no chyba tyle, no. Widzieliście moją kulę, jaką dostałam? No dostałam od synusia, widzicie? Na święta, także mamy kulę do przepowiadania przyszłości. Mamy nadzieję, że oczywiście ta przyszłość będzie tylko i wyłącznie pozytywna. Te czytania, horoskopy, kochani, te, które będą od 1 do 7 stycznia, będą trochę krótsze, ale to dlatego, że po prostu te czytania miesięczne też mi dużo czasu zajęły, no i strasznie dużo pracy, ale nie martwcie się, mam nadzieję, że wyciągnę z tych kart wszystko, co najważniejsze dla Was. Bardzo mi zależy na Waszych komentarzach, bo wiecie, że nas też sprawdzają. Im więcej komentarzy, im więcej lajków, tym większe prawdopodobieństwo, że ja tu będę, <laughs> że będę dla Was tworzyć. Skarby, nie przedłużam. Pamiętajcie, wszystkie znaki zodiaku będą pod tym odcinkiem, także wejdźcie sobie w sekcję wideo i każdy dla siebie znajdzie swój znak zodiaku, swój ascendent, tam gdzie macie księżyc i co tam jeszcze potrzebujecie, tak? Miłego słuchania, wspaniałego tygodnia, wspaniałego w ogóle roku, kochani. No, zapraszam Was bardzo serdecznie. Pozdrawiam, do usłyszenia.